W poprzednim odcinku Akademii Tańca. Jako hokeista nie miałem szans w NHL, ale jako tancerz mogę tańczyć w Akademii Tańca.
Powitajmy Josha, 10. członka zespołu.
To jest twoje miejsce.
Ja nie mogę, nie powiedziałaś mamie?
Jak się dowie, że nie jestem w grupie A, to się wścieknie.
Chcę po prostu pokazać wszystkim, co potrafię, wszystkie kroki i techniki.
Możemy się skupić? Powinien tańczyć z dziećmi.
Krok, 2, 3, 4, dobrze. To jest właśnie ważna rzecz w tańcu. Zawsze musi być chemia.
Czuję, że mamy taką chemię z Noah, że coś z tego będzie.
Czuję to bardzo mocno.
Uwaga! Dobra, mam fantastyczne informacje. Postanowiłam, że już nadeszła pora wziąć udział w pierwszych zawodach. To bardzo ważne, żebyście zrozumieli, pod jaką presją będziemy w czasie rozgrywek regionalnych. A zrozumiecie to dopiero podczas konkursu. Dlatego pierwszą naszą konkurencją będzie duet.
Jestem tu nowy. Nie mam pojęcia, kogo Emily wybierze. Liczę, że mnie, ale nie wiem.
Ten duet pozwoli mi spędzić więcej czasu z Jackie i nie będzie żadnego problemu z Henrym.
Mów, kogo wybrałaś?
W duecie zatańczy Noah i...
Kiedy wymieniła imię Noah, miałam nadzieję, że zaraz wypowiem moje imię. Dlatego, że chciałabym spędzić z nim więcej czasu, no i byłby to mój pierwszy konkurs w akademii.
Richelle!
Byłam totalnie szczęśliwa, że mnie wybrano do duetu. Myślę, że Noah i ja zatańczymy świetnie. Jesteśmy jednymi z najlepszych w zespole i na pewno stać nas na wygraną.
Lekkie rozczarowanie. Myślę, że to by była świetna okazja zbliżenia się z Jackie, gdyby ją wybrano.
Akademia Tańca.
7, 8, jeszcze raz, 2. W tej chwili uczę zespół choreografii do układu na konkurs. Muszą go opanować dzisiaj, bo mamy spore opóźnienie względem innych szkół. 2 i tutaj podwójne. 3 i...
Fajny ten układ, Michelle. Spore wyzwanie.
Opanowanie układu byłoby trudne, gdyby nie dodatkowe zajęcia, na które chodzę. Teraz wreszcie ogarniam.
Teraz zostawię was na chwileczkę, żebyście popracowali nad układem. Zaskoczcie pozytywnie. No dobra, na razie.
Fajnie, ruszamy.
Uuu, totalnie mnie jara ten układ. Może dodam trochę swojej animacji, albo trochę popu i w ogóle, co wy na to?
Jeszcze zobaczymy. Dobra.
Może jak będę tak ćwiczył, no wiesz, będę lepszy od ciebie, Latroy. <laughs>
Oz jest spoko, ale ma rozbuchane ego.
<laughs> Lepszy niż Latroy? No zabawny jesteś. <laughs> Urządzę bekę z Ozzy'ego, bo jednak za dużo sobie pozwala. Wiecie, czuję, że dobrze mu zrobi, jak ktoś sprowadzi go do parteru.
No, jak idzie? Sporo akrobatyki, więc bierzmy się do roboty.
Aha. Słuchaj, zanim zaczniemy, przyda się nasz amulet.
Nie jestem pewna, o czym Latroy mówi. Chyba próbuje wkręcić Ozzy'ego.
Litości, jej, przecież wiesz.
Nasz amulet.
Tak.
Tak, właśnie.
Nasza tradycja.
Bingo.
Też słyszałem już o tej tradycji. Widzę, co Latroy kombinuje i wchodzę w to.
Emily ma szczęśliwą brązową baletkę, którą wygrała na turnieju. Stoi u niej na biurku, pójdź i ją przynieś.
Nie ma opcji, żebym zakradał się do biura Emily. To wariatka.
Daj spokój, ty najciszej chodzisz. Wejdziesz i nikt cię nie zauważy.
Już widzę, że mi nie odpuszczą, dopóki nie pójdę po ten kapeć.
Ziomal, ruszaj, no już.
Jazda!
Jazda, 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 jazda!
Jazda!
Dasz radę!
O matko, ja nie mogę. Ozzy nie ma pojęcia, że go wkręcam. Na 100 pro. Jestem w tym mistrzem.
W tej chwili pracujemy nad duetem. Koncepcja jest taka. Pajęczyca, czarna wdowa, pomału uwodzi ofiarę, aż w końcu ją łapie. Myślę, że kilka porządnych prób i będziemy gotowi.
Układ jest naprawdę ciekawy, tylko że czegoś brakuje. Nie do końca wiem czego. Chociaż w sumie wiem, o co chodzi. Brakuje chemii. Nie ma żadnych emocji. Jest coś takiego w Richelle, że ja nie mogę jej spojrzeć w oczy.
Tańczę z Noah od wielu lat. Tak naprawdę odkąd w ogóle zaczęłam uczęszczać do akademii. No, świetnie tańczymy i uważam, że dobrze się dopełniamy.
No jak?
Jest świetnie. Myślę, że jeszcze kilka spotkań i wszystko będzie dopracowane i gotowe. A ty co o tym myślisz?
Jest okej. Jest świetnie. Moim zdaniem najważniejszą sprawą w duecie jest chemia. A ja i Richelle nie mamy jej. Ale gdyby Jackie tańczyła to zamiast Richelle, nie byłoby tego problemu.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Hej!
Dobra?
Hej, hej.
Co?
Gdzie jest Ozzy? Już długo go nie ma.
A, tak, Rzeczywiście.
Tak.
Martwię się, że Ozzy nie wraca. Minęło sporo czasu.
Nic mu nie będzie, o nic się nie martw.
Nie,
Co ty, a jak Emily go złapała?
Ziom, już nie panikuj, nie ma nawet takiej opcji.
Nie, stary.
Wyślij Eska.
Nikt nie będzie mu nic wysyłał, bo już biegnie.
No jest, ty żyjesz!
Bardzo się cieszę, że Ozzy wrócił cały. Gdyby dał się złapać, miałby duże przykrości.
No, Oz. Gdzie ta baletka?
Wiesz, nie znalazłem baletki, ale znalazłem formularz zgłoszeniowy.
Na co?
No, napisali, że to zgłoszenie na konkurs. Coś z tańcami z całego świata.
A jak się nazywa ten konkurs?
I czy Michelle o tym coś wie?
No.
No właśnie.
Hej, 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 tym to się nie przejmujcie. Najlepsze jest to, że każdy dostanie 1000 dolców, jak wygramy.
Powaga?
Powaga.
$1000. Naprawdę nieźle się napaliłem, bo przydałby się tysiak na głowę.
Gdybym dostała $1000, zrobiłabym najazd na centrum handlowe. Wchodzimy w to.
Świetnie, mam pomysł na układ, ale konkurs jest w ten weekend.
Ziom, to pokazuj.
A no pokazuj! $1000 tylko dla mnie? Już to widzę. Ale z ciebie gość, Ozzy. Ale gość.
Mogę wejść?
Pewnie, o ile coś mi pokażesz.
Coś pokażę.
Ćwiczyłem sobie sam, kiedy przyszła Zara. Miałem dużo czasu, bo ojciec zabrał brata na mecz hokejowy. Ćwiczymy nowe ruchy, żeby przed kolejnym konkursem Emily wybrała nas.
Słodkie, słodkie.
Aha.
Dopiero wyszłam z grupy B i jeszcze nie poznałam dobrze ludzi z grupy A. Lubię, kiedy z Joshem pokazujemy sobie kroki. Wiesz, gdzie jest wyjście przeciwpożarowe?
Nie.
Bo ja zamierzam zaraz dać tutaj czadu.
<laughs> Spoko. Dawaj, tańczymy. Pokaż, co umiesz, Zaro.
Spędzam dużo czasu w studiu, czekając, aż brat wróci z treningu. Hokej mojego brata Adama na pewno zajmuje dużo czasu w życiu rodziców, ponieważ dużo w niego zainwestowali, ale na mnie też ma to wpływ. Chyba jedyną korzyścią jest dodatkowy czas na taniec.
Josh radzi sobie świetnie w tej bitwie tanecznej. Naprawdę wymiata. Ale ja też mam co pokazać.
No
Ale było fajnie.
Kurczę, jesteś lepsza niż myślałem.
Dziękuję. I nawzajem. Jesteś wspaniały.
Powinniśmy to kiedyś powtórzyć, dobra?
Tak. Byłby z nas super duet.
O! Najlepszy duet. Zara i ja byśmy pozamiatali, gdyby Emily wybrała nas do konkursu. To niezwykła tancerka. Uwielbiam spędzać z nią czas.
Pani Arbuz będzie za chwilę.
Cześć, Emily. Trochę się martwię naszym duetem.
Jak to? Macie jakieś problemy z choreografią?
Nie, nie, nie. Choreografię umiemy super.
Już, bardzo proszę.
Aha, no to nie widzę problemu.
Wiesz, chodzi o to, że Richelle w tańcu jest troszeczkę zblokowana emocjonalnie. Rozumiesz, w duecie liczy się chemia. Na przykład, gdyby to tańczyła Jackie, to byłaby chemia.
O, chemia! Jasne, chemia.
Rozumiesz?
Noah chce zmienić Richelle na Jackie. Widzę, co jest grane. Nie powinnam raczej podejmować decyzji na podstawie tego, w kim się zakochałeś.
Co? <laughs> Nie zakochałem się.
Dobra, słuchaj. Richelle jest tancerką o wspaniałej technice. Jest nawet lepsza od ciebie tak naprawdę. Dobry tancerz potrafi coś z tym zrobić, tak?
Tak, masz rację i przepraszam, że zawracam głowę. Emily się myli. Ten duet mógłby wypaść lepiej, gdybym tańczył z Jackie. Nie wiem, co teraz zrobię.
Dobra, to nauczę was tradycyjnego tańca litwańskiego. Urodziłem się w Litwanii i taniec jest ważną częścią kultury.
Nigdy w życiu nie słyszałem o Litwanii.
Ja też nigdy.
Leży w Europie Wschodniej i jest bardzo małym krajem. Może dlatego. Dobra, no to w tym tańcu istotną rolę grają kolana.
O, no tak.
Bo w Litwanii kolana uchodzą za najładniejszą część ciała.
Okej. Ja mam piękne kolana i z przyjemnością je pokażę.
Można przyspieszyć krok, można zwolnić, można zrobić podwójny, pojedynczy.
Chyba wczuwam się w klimat. Dużo się nauczyłam o Litwanii. Wielu ciekawych rzeczy, o których nie wiedziałam.
Naprawdę uwierzyli, że taki taniec istnieje. W Litwanii strusia uważamy za króla ptaków.
A w tym tańcu szyja ma naśladować ruchy strusia, więc ją wyciągniemy i dodamy ruchy do tyłu i do przodu całą szyją.
Ozzy nas uczy jakichś dziwnych ruchów z tańca ludowego. Bardzo dużo pracują kolana i szyja. Co dziwne.
Mam pewne podejrzenia co do tej całej Litwanii. Wiesz co, nie chcę cię tu disować ani nic, ale myślę, że to po prostu, no wiesz, słabe.
Dobra, naprawdę Litwania nie istnieje i nie ma też żadnego konkursu Tańce Świata. Chcę się po prostu zemścić za ich kawał. Powiem ci, jak się poczułem. Czuję, że to brak szacunku. Jakbyś też obrażał moją kulturę, moją ojczyznę i całą rodzinę.
No tak, jasne, jasne. Racja, przepraszam, twoje prawo, twój kraj, jasne.
W porządku, spokojnie. Tylko pokaż kolana.
Aha.
Jak ruszasz? Pokaż mi kolana. Dobrze, bardzo fajnie. Teraz ty.
Nie chcę się wyśmiewać z niczyjej kultury. Tańczę, nic nie mówię.
Kolesie chcieli toczyć ze mnie bekę? Jeszcze nie kumają. Ja będę się tu śmiał ostatni.
Próby idą dobrze i w ogóle?
Tak, wszystko gra.
A, jak duet?
Siedzę teraz w poziomie 0. Umówiłem się z Jackie, rozmawiamy o duecie, który tańczy z Richelle. Myślę o tym, że Jackie mogłaby być moją partnerką. Czy ona też o tym myśli? Emily mi trochę dowaliła, ale już w porządku.
Ale dlaczego?
Wiesz, poprosiłem ją tak jakby o zmianę partnerki. Na kogoś, z kim mam większą chemię, ale nie zgodziła się.
A ten ktoś, z kim masz większą chemię, to ja?
No, a co byś pomyślała, gdyby tak było?
Chyba że to słodkie. Bez sensu. Miło mi, że chciałby zmienić partnerkę i tańczyć ze mną. Ale tańczył z Richelle już tyle razy, nie może psuć tego duetu. Są inne metody, żeby spędzać czas ze mną.
Jakie? Iść coś zjeść dzisiaj po próbie?
<laughs> Fajny pomysł.
Świetnie, no to do zobaczenia.
Koniecznie.
Rozumiem, że to zdrada przyjaciela, ale bardzo się cieszę, że spędzę dzisiaj trochę czasu z Jackie.
To teraz tak, a potem w drugą. O, czujecie, prawda? Kręcimy szyję. Ciągle nie wierzę, że to kupili. Myślą, że ten taniec jest prawdziwy. Nie podejrzewają, że ich wkręcam. Tak! O! Tak! O! Staram się, żeby wyglądali tak głupio, jak tylko się da. Dobrze mi idzie. Aha! Tak!
Szczerze mówiąc, nie jestem pewny na 100 pro, że tym tańcem wygramy po tysiaku.
Uważam, że tradycyjny taniec litwański jest bardzo wyjątkowy. Dla mnie to rewelacja. Dobrze się bawię, tańcząc z tą grupą. Czuję się na miejscu.
Amy Abigail! Co ty wyprawiasz?
Okłamałam mamę w sprawie zespołu A. To najgorsza rzecz, jaką zrobiłam. Teraz już wie. To okropne.
Jestem rozczarowana każdym tancerzem tej grupy. Przynieśliście wstyd Akademii i to przy matce Amy. Teraz ja muszę się z tego tłumaczyć. Tańczyliście tu jak kurczaki.
Strusie. Czuję się tutaj winny, bo gdybym nie wkręcał Ozzy'ego na początku, nic takiego nie miałoby miejsca.
Daję wam taki ważny układ do przećwiczenia, a wy to olewacie? Dziękuję.
Mamy duże kłopoty. Chcę powiedzieć naprawdę duże. Wielkie.
Możecie tu siedzieć całą noc, nic mnie to nie obchodzi. Uczcie się.
Chciałem tylko pożartować tych gości. Nie przewidywałem, że to się tak skończy.
Czuję się dużo lepiej, przychodząc na próbę po rozmowie z Jackie. Spojrzałem na to inaczej. Spróbuję zatańczyć jak najlepiej duet z Richelle. Hej!
Rozmawiałam przed chwilą z Emily. Myślisz, że nie wiem, że mam problemy z nawiązywaniem kontaktu? Nie musi mi tego mówić Emily. Miałeś problem, dlaczego nie powiedziałeś o tym mnie?
Richelle, bardzo przepraszam. Tylko czułem, że chemia między nami...
Mieliśmy złą chemię, to ciekawe jak będzie teraz, kiedy próbowałeś się mnie pozbyć.
Wcale nie chciałem zranić Richelle. Ona i tak nie zrozumie, o co mi chodziło, ale teraz czuję się z tym okropnie. Bardzo cię przepraszam. Nie chciałem, żeby tak wyszło. Naprawdę. Może po prostu zapomnijmy o tym wszystkim.
Tak, ćwiczmy. Nie wyjdziemy, aż nie będzie idealnie. Liczę, że nie masz żadnych planów, bo musimy wypracować chemię, prawda? Od początku. Co ty sobie myślisz? Nie wolno używać telefonów. Od początku!
Nie mam telefonu i nie mogę przekazać Jackie, że się nie spotkamy.
Miałam spotkać się z Noah w poziomie 0 po jego próbie, ale nie przyszedł. Nie rozumiem, dlaczego tak zrobił. Nie mogę uwierzyć, że się nie pojawił. Nawet mi nie wysłał SMS-a, żeby to wyjaśnić. Myślałam, że lubię Noah, ale bardzo mi się nie podoba, jak mnie potraktował.
Dostałem SMS-a od ojca. Jest z moim bratem na treningu hokeja i wszystko im się przedłużyło. Przyjedzie po mnie najwcześniej za godzinę. Nic nowego.
O, a ty co tutaj robisz?
Czekam, aż ktoś mnie odbierze. Za 5 minut. A ty co tu robisz?
Zapomniałam książki. Robi się już późno. Może chcesz, żeby cię gdzieś podwieźć, czy coś?
Nie, naprawdę. Tata zaraz przyjedzie, zaczekam.
Na pewno przyjedzie?
Tak, tak, zaraz będzie. Na pewno.
Dobra, do zobaczenia jutro.
Tak, do jutra. Nie powiedziałem Zarze, co się dzieje, bo nie chcę wciągać ludzi z akademii w moje rodzinne kłopoty. Ta sytuacja mnie wkurza. Rodzice zawsze uważają, że to, co robię, jest mniej ważne niż to, co robi mój młodszy brat. Hokej jest ważniejszy niż taniec. To naprawdę mocno mnie rani.
Proszę. Proszę to przemyśleć.
Nie. Nie, już postanowiłam. Wypisuję Amy z akademii.
Nie mogę sobie wyobrazić akademii bez Amy.
Gdybym mógł cofnąć czas, postarałbym się, żeby Amy nie odeszła. Zasługuje, żeby tu być bardziej niż ktokolwiek.
A pani powinna się wstydzić. Manipuluje pani dziećmi. Żeby tu przychodziły, chociaż mogą tańczyć w prawdziwym zespole.
Mamo, przestań.
Cicho, Amy!
Może ona ma rację? Może naprawdę zwodzę tych tancerzy? Jestem z siebie niezadowolona. Wszystkich zawiodłam.
Amy tańczyła w grupie A. Teraz marnuje czas tutaj? A, to jakiś skandal. Nic z tego nie będzie.
Mamo.
A moja córka nie będzie marnować czasu.
Mamo.
Pożegnaj się z kolegami.
Taniec to powód, żeby wstać rano. I taniec to coś, co daje mi szczęście. I jeśli nie będę mogła dłużej tańczyć, będę nieszczęśliwa. Bo tak bardzo to kocham.
Amy, pożegnaj się natychmiast.
Do widzenia.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie NC+ Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Dźwięk i montaż Maciej Brzeziński. Dialogi Paulina Łączyńska-Pietraszko, Antonina Kasprzak, Dariusz Kosmowski. Kierownictwo produkcji Helena Siemińska. Wystąpili Julia Kunikowska, Zuzanna Galia, Paulina Komenda, Dominika Sel, Marta Markowicz, Karolina Bacia, Magda Karel, Przemysław Wyszyński, Maciej Falana, Krzysztof Szczepaniak, Jan Rotowski, Józef Pawłowski, Jakub Jurzyk i inni.